Mój kolejny film z moim kolegą. Dobra, gramy już knockout. E, dobra, gramy knockout, tylko muszę zaraz przyciszyć grę. Kurde. Będzie małe cięcie. Dobra, jeszcze lecimy, lecimy, dobra, dobra. O kurde, ała. Boże. Ten dyno, mój Boże, jak zwykle. Ten dyno ma jak zwykle, dobra, dobra, lecimy, lecimy. Nie, no nie. Aha, dobra, no to takie jest. O Boże, jeszcze nawet ulta nie mam, nie? No co ja mam powiedzieć więcej? Hmm, Boże. Dobra, dobra. Boże. Nie, no nie wytrzymam, zaraz gramy duo. E, ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam zaraz. E, nie no, my to chyba przegramy. Nie, jak zwykle nie. Eee, dobra. Musimy tylko... E, co? Aha, dobra. Jeszcze co, gramy sobie ten, tylko... On nie weźmie Mortisa. E, ja miałem Szelkę i będzie idealnie. E, dobra, e, teraz tak. Gra, dobra, gramy. Lecimy. E, dobra, dobra, dobra. Ale w ogóle to ten. Gdybyście chcieli zagrać z moim kolegą, to jeszcze na sto subów, nie. Na sto subów pokazuję jego I D. I ten. No nie no, ja się zagadałem, nie. Dobra, lecimy. Czy zagadałem i teraz, kurde, przegrywamy, nie? Bo się zagadałem. Teraz przegrywamy. Dobra, musisz się skupić, Filip, skup się, skup się, skup się, skup się. Skup. Coś innego niż zadyma. Kurde, ale ja chcę duo pograć, nie? Ale oczywiście mój drugi kolega musiał, nie? Musiał, nie? Po prostu musiał, nie? Gramy napadnie. Tylko ja muszę wziąć tego Edgeuska. No ja miałem...
Dobra, nie, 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 gościu, gościu, gościu. Ty bierzesz, yy, no. Hmm, może Loła, Loła, Loła bierz, nie? Loła. Bo my tak nie zagramy razem, nie? Na te, na te same postacie. A, bierz. No nie, no oczywiście teraz nie zagramy. Nie, nie, no nie wytrzymam z nimi. Dobra, nie no, biorę tego Larry Lori i gramy, nie? Ja nie wytrzymam zaraz. O kurde. Lecimy, nie? Dobra, ja umiem tak Larry Lori grać, no to może coś damy radę, nie? Tylko co jest? Aha, no tak, bo oni mają ten mistrzowski, nie? Chyba. Ła! Wait, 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 gościu. Auć, nie no, ja nie wytrzymam, ty, ja nie wytrzymam z tymi koltami. Nie no, te kolty to one, to one się chowają ze wszystkimi, strzelają, potem, bo one mają mało H P oczywiście. I one się chowają ze wszystkimi i są nieśmiertelne i mają niemal cały czas tego ulta, nie? Jak już cię trafi ultem całym, no to ma kolejnego ulta, nie? No i to jest taka postać, no, na dystans, nie? Jakby to powiedzieć. Dobra. Yy. Dobra, lecimy tutaj. Dobra, mam ulta, mogę już go postawić. Yy, lecisz, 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 lecisz. Dobra, dawajcie, dawajcie. Bo ja nie, nie przegramy to. Ja nie wytrzymam zaraz, no my się musimy tam dostać. Eee, dobra, nie, no nie wytrzymam. Dobra, chyba zagramy coś innego teraz. Boże, nie, nie, aj tam. Mm. Ja. Yy. Jak mówię, że my gramy, bo ja nie wiem teraz. Ale bym wziął, no, yy, tego. Jezu, sorry za lagi w ogóle, ale no mi się już tak laguje, to tak będzie. Bierzemy spaja. No, yy, dobra, niech będzie to. Yy, dobra, grajmy, bo nie wytrzymam. Ten chce to, ten chce tamto. Nie wytrzymam, nie. Gramy to i kropka, koniec.
E, to wiesz co? Duo. Duo. Dawaj. Duo. E, gramy duo i sobie weźmiemy tylko szelkę. Shelly Sigma. E, mm, on weźmie, weźmie tego, no. E, no. Mm. Chłop ma tego fajnego skina. No, on weźmie kieła, nie? Fanga. Znaczy? Weź go, weź go, dobra. Gościu, weź go, do, weź go, weź go, weź go. Weź go. O jest, wiedziałem. Bo to jest najlepsza postać chyba na to, według mnie. Jeszcze z hipercharge'em, nie? To to już jest przekozak. Um, wbijajcie sto subów. Bo się mega opłaca dla was. Znaczy, no, jak każda osoba. Ten będzie subskrybował, to każda będzie mogła z nim zagrać. Bo on przyjmuje wszystkich tam. Tylko wiecie, nie? W soboty z nim grajcie, nie? Tylko w soboty. Bo może tylko w soboty grać. Ym, więc tak. O, ze mną możecie cały czas, nie? Cały, codziennie, nie? Tylko ja tak codziennie, codziennie. No, to zależy o której godzinie już, nie? O kurde. Dobra, dobra, je, dobra, dobra, jest git, git jest, nie? Eee, co ja tu mam? Albo ja wezmę kogoś innego. Wezmę Larry Lori, no przecież to będzie dwieście I Q. Um, hmm, hmm. Ej, no przecież, no tak, on będzie Darylem na blisko. Ja też w sumie trochę jestem. Ym, bo to jakby tak szybko rzuca, nie? Patrz, jesteś na blisko i robisz tak. Jesteś na blisko, robisz tak. Pyk, pyk. I już masz porobionego typa, nie? Pu, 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 dobra. Tylko nie wiem czemu, ale ja nie umiem nim rzucać, nie? No patrz, teraz ten, ten będzie mnie zaczepiał. Ja pierdziu. Ja pierdziu. No patrz, nie, no te typy to są takie dziwne. O, patrz, żeby go prawie zabiję. Chodź tu, chodź tu. Mieciu, chodź, chodź, chodź. Fafik, chodź. No faf. Chodź. Właśnie, nie no jeszcze...
No, ci, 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 ci. Yy, dobra. Teraz mam bociszka. <laughs> I sobie lecimy. Już coś śmiałem, bo to tak śmiesznie wygląda, nie? Że kurde, wszyscy lecą jakby na siebie, nie? Taki słabszy na słabszego chyba. Yy, no. Dobra, zagramy już ten napad, bo ja nie wiem co grać. Um, wiesz co ja bym zagrał gromem? Albo w sensie... Czekaj. Którego zadymiarza mam wybrać? Bo on tu daje takie... No proponuje mi takie rzeczy. A, i dzisiaj wam nie pokażę jego profilu, bo mi się nie chce już tego, tego, no, zamazywać. Ja spajka. Ja spajka, dobra. Bieramy spajka i lecimy. Um. <laughs> No to już tyle trwa. Ten odcinek będzie musiał chyba być na dwa podzielone, bo no. Może, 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 ale no bo ja nie mogę dłużej niż piętnaście minut, nie? Bo tak to muszę podać swój numer y, telefonu, nie? A ja nie mam numeru telefonu, bo nie mam karty SIM. No i w tym jest problem. I kiedyś na pewno będę nagrywał dłuższe filmy, bo to już chyba na kompie. Nie, na telefonie i na kompie, nie? Yy, dobra. Tu, dobra. O, o kurde, nie no, małpiszon, jak zwykle. Nienawidzę tych małpiszonów. Przy te małpiszony jak cię dotkną, to już jest po tobie. Jak na ciebie skoczą. Patrz, patrz. Bierzemy kaktusa, chronimy się za nim i pyk, ulcik, pyk, pyk. Wszystko ulcikujemy. Kurde. Nie, no patrz, że małpiszon na nas skacze. Co jest? My to przegramy. Aha, no tak, bo on ma duże puchary. Ja. Um. Mm. Wiesz co? Ja chyba wezmę małpiszona.
I zagrajmy. Ostatnia rundka, dawaj szybko, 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 no gościu. Ostatnią rundę tylko. Mu napiszę, że tylko ostatnią rundę, bo mogę więcej niż piętnaście minut, ale mniej. Znaczy nie mogę powyżej piętnastu minut, bo tak to będę musiał podać swój numer telefonu. Ale ja nie mam, bo już mówiłem nawet, że nie mam, to jak ja mam podać właśnie <laughs> jakiś fejkowy? To nawet nie będzie działało. Bo jak ja próbowałem fejkowy, nie. Oni wiedzą jaki ja. Nie no, oni nie... Pisze, że pra- niepo- nieprawidłowy. <laughs> W ogóle. Pisałem jakikolwiek i pisze, że nieprawidłowy. No to trzeba jakiś... Nie no, bo... Hmm. Chodź tu spaj. Pyk i pyk. Ła. Tak, po pierwsze skaczemy na typka. Boże, ile tego jest. Chrystus święty. Jezus Maria. I Boże. Boże, Jezu, ile tego jest. Nie, nie, nie. Chronić, chronić to. Nie no, nie no, debile. Nie. Chronić to. Muszę, muszę kończyć. Muszę na, mu na szybko napisać, że muszę kończyć. Szybciej. P, A, pa. Kończymy, kończymy, kończymy. A zaraz skończymy, skończymy. Tylko muszę mu napisać. Tylko, bo mi wyszło z Brawla, nie? Ja chciałem zakończyć nagrywanie, ale mi coś nie wyszło, nie? Tylko zanim to mi się załaduje, to już mi się pewnie ten. Muszę powiedzieć, że nagram kolejny, bo to będzie złączone jakby, nie? To będzie złączony odcinek. Więc niczego się nie martwcie. A on już nie gra. Było na tyle. Pa.